Prawdziwi wojownicy są szkoleni, żeby zachować zimną krew, kiedy jakiś głupek rzuca im wyzwanie. Ale co się dzieje, gdy postanawiają się nie powstrzymywać? Oto kilka najbardziej szalonych przypadków. A ten uliczny cwaniak myślał, że da radę wojownikowi z odrobiną techniki. Wystarczyło kilka sekund i stał się tylko statystyką.
Keep moving! Come on!
W końcu próbował jeszcze wytrzymać, ale skończyło się dokładnie tak, jak wszyscy się spodziewali. Hej wojowniku, zanim obejrzysz dalej, zasubskrybuj kanał, żeby nie zaliczyć nokautu. Sprawić, żeby Mike Tyson stracił cierpliwość? Nikt nie byłby aż tak głupi, ale znalazł się taki, co spróbował.
Put your mother in the straight jacket, you punk ass white boy. Come here and tell me that if I f you in your ass, you punk white boy. You can't touch me, you're not man enough. I eat your asshole alive, you bitch. Fuck you, you hoe. Come and say in my face, I fuck you ass for that, everybody.
Zawodnik Muay Thai kontra uliczny osiłek. Pojedynek, który każdy chciał zobaczyć, żeby sprawdzić, jak to naprawdę wygląda. A wynik? Muay Thai przejechał po nim bez litości. Ten cwaniak z TikToka, który postanowił prowokować zawodnika UFC, obrażając go i cisnąc na grubo.
Paddy the Sausage Pimblett. We have a cage here. You show up, bring a few of your boys if you want, and just make sure that after I knock you out, you don't call the cops. Because we all know what you're like. You're a little snitch. If you're bad enough, show up, you set the time.
Paddy Pimblett to zobaczył i od razu wbił do jego siłowni, żeby rozwiązać to po właściwemu. A od tego momentu zaczęło się czyste szaleństwo.
Here he goes.
Now you're fine.
Go on, lads. Go on, lads. Well done, lads. Well done.
Now you're fine. Now you're fine. Yup, it's in. He's tapping. The rules were made before. The rules were made before.
Sean Strickland to bez wątpienia ostatni świr, którego chciałbyś wyzwać. Nie obchodzi go, czy to trening, czy walka. Jeśli się potkniesz, zgasi cię od razu bez mrugnięcia.
But you guys need to get hit by your dads a little bit more. Not even hit, not like, not discipline. You guys don't need to be like, I didn't take out the trash, hit. You guys need to get like an alcoholic rage beating, and then you'll start fucking learning how to have nuts.
Były żołnierz jednostek specjalnych marynarki pomyślał, że wojskowe szkolenie wystarczy, by stanąć do walki z mistrzem UFC. Szybko zrozumiał swój błąd. Podczas gdy Strickland pokazywał mu wszystkie sposoby, na jakie mógł go tam zakończyć. To tylko pokazuje, że prawdziwi wojownicy sztuk walki grają w innej lidze. I posłuchaj, co jeden z największych zawodników MMA wszechczasów powiedział o ludziach, którzy rzucają wyzwania profesjonalistom.
People have no clue how easy it is for a professional fighter. It's like me challenging a professional basketball player to shoot some hoops. Who do you think is going to win, right? I mean, come on. We do this every day, single day, 2-3 times a day. You're not going to win. It's not going to happen. Yeah, if you maybe from the back hit us, but otherwise it's not. It's simply not going to work.
Powiedzieli sobie, walczymy po staremu, ale wystarczyło spojrzeć, by zobaczyć jasno, kto był prawdziwym wojownikiem. Ten świr myślał, że genialnie będzie zmierzyć się z zawodowcem bez rękawic. Kiedy zabrzmiał gong, żal dopadł go od razu.
Just trying to stay standing. 40 seconds. 40 seconds. That body, bro. That body.
Jego taktyka? Blokowanie ciosów twarzą. Dwóch zawodników robiło sobie tylko lekkie sparingi, dopóki ten w czarnym nie zaczął zadawać brudnych ciosów. Efekt? Drogo zapłacił za swoją arogancję. Dostał takiego KO, że może śpi do teraz. I patrz na ten inny przypadek szaleństwa. Ten koleś był tak pewny siebie, że wszedł w dżinsach, myśląc, że da radę trenerowi boksu. Efekt? Masakra od pierwszej do ostatniej sekundy. Rzucić wyzwanie zawodowemu wojownikowi to najgorszy pomysł, jaki można mieć. A po tym wideo, jeśli jeszcze były jakieś wątpliwości, to już nie ma żadnych. Podobała ci się ta epicka walka? To zwariujesz, jak zobaczysz dzień, w którym Holyfield zlał Mike'a Tysona. Ciekawy? Kliknij w wideo, które pojawia się na ekranie i sprawdź tę legendarną walkę.